Firma VANK znajduje się wśród pięknych pól pod Poznaniem. Wokół naszej firmy zamiast wystrzyżonych trawników kwietne łąki przyjazne owadom. To bliskość natury podpowiada i zachęca nas do tworzenia produktów, które jak najmniej jej szkodzą. Jesteśmy polskim zespołem architektów, kreatorów, inżynierów i rzemieślników. Tworzymy współczesne meble do biur, domów i przestrzeni publicznych. Działamy lokalnie. Nasze produkty powstają z certyfikowanych komponentów, które pochodzą od europejskich dostawców, w tym wielu lokalnych. Na każdym poziomie naszej działalności poszukujemy najbardziej efektywnych metod redukowania naszego oddziaływania na środowisko. Wykorzystujemy odpady poprodukcyjne, tkaniny biodegradowalne oraz pochodzące z recyklingu, także surowce odnawialne.
W każdym nowym produkcie podejmujemy wyzwania wprowadzania nowych technologii ograniczających nasz wpływ na środowisko. Pierwszym wyzwaniem, nad którym się pochyliliśmy, było ograniczenie zużycia pianki poliuretanowej. Ze względu na swoje ropopochodne pochodzenie oraz brak możliwości recyklingu i biodegradacji, pianka poliuretanowa stanowi poważny problem w przemyśle meblarskim. Projektując fotele i sofy Ring, podjęliśmy próbę wypełnienia poduszek poszatkowaną postindustrialną pianką tapicerską zamiast nowym poliuretanowym surowcem. Dodatkowo każdy element foteli można łatwo zdemontować i poddać recyklingowi po okresie użytkowania. Jest to niezwykle istotne i często trudne w przypadku produktów typu soft sitting. Próby wyeliminowania pianki poliuretanowej podjęliśmy również w produktach akustycznych. Od 2022 roku są one produkowane z dwóch rodzajów materiałów. Pierwszym z nich jest włóknina rPET. Pochodzący z recyklingu tworzyw sztucznych, m.in. butelek PET, surowiec zostaje ponownie wykorzystany do produkcji włókniny akustycznej, z której następnie formowane są trójwymiarowe panele akustyczne VANK. Drugim materiałem, w którym oferowane są panele akustyczne VANK, jest biokompozyt, oparty na szybko rosnących roślinach włóknistych, takich jak len i konopie. Rośliny te w fazie szybkiego wzrostu w cyklu rocznym pochłaniają CO2 z atmosfery i przekształcają go w procesie fotosyntezy w biomasę. Rośliny wykorzystywane do produkcji włókien nie wymagają nawożenia, pielęgnacji i mają niskie zużycie wody. Nasze biopanele znajdują się w obiegu biologicznym, a jak obliczyła Fundacja Carbon Footprint, ich ślad węglowy jest neutralny pod względem emisji CO2. Ekotransformacja paneli akustycznych VANK została doceniona w wielu międzynarodowych konkursach, m.in. nagrodą Green Product 2022. Panele stanowią element składowy boksów akustycznych, czyli mini pomieszczeń zapewniających komfort pracy lub przebywania w miejscach publicznych. Mimo swoich niemałych gabarytów to produkt gotowy do wielokrotnego montażu, przesuwania na mobilnej podstawie i rekonfiguracji wyposażenia. Dzięki temu zastosowanie boksów VANK może wpłynąć na zmniejszenie ilości odpadów budowlanych przy modernizacjach budynków i reorganizacjach biur. Fundacja Carbon Footprint obliczyła, że ślad węglowy dla wieloosobowego boksu akustycznego VANK jest o połowę niższy od śladu węglowego dla salki konferencyjnej zbudowanej w typowej technologii gipsowo-kartonowej. Dzięki różnorodnemu wyposażeniu boksy takie mogą pełnić funkcję miejsc do poufnych rozmów telefonicznych, spotkań, wideokonferencji czy jako pokoje relaksu. Mogą również wprowadzać do wnętrz zieleń lub grafiki z oświetleniem LED. Kolejnym cenionym przez nas surowcem jest aluminium. Jest to bardzo użyteczny materiał, który może mieć wiele żyć. VANK wykorzystuje aluminium do produkcji elementów wielu mebli od początku istnienia marki. Fotel Woody już w 2011 roku otrzymał wyróżnienie Polskiego Stowarzyszenia Budownictwa Ekologicznego za spełnienie kryteriów certyfikacji LEED. W najnowszych produktach, fotelach PIL, postawiliśmy na kolejną innowacyjną technologię. Sklejka siedziska z okleiną naturalną Reduce oszczędnie wykorzystuje zasoby drewna. Dzięki technologii 3D możliwe staje się wykorzystanie nawet najmniejszych skrawków drewna, które jest przez nas bardzo cenionym materiałem. Długi okres wzrostu drzew ma duże znaczenie dla klimatycznej stabilności naszej planety. Dodatkowo ascetyczna forma foteli PIL pozwala na rozłożenie produktu na części po okresie użytkowania. W VANK zdajemy sobie sprawę, że musimy myśleć już nie tylko o estetyce i funkcji, ale również o tym, z czego produkujemy i co po sobie pozostawimy. To dla nas nowe postrzeganie designu.